Siema, z tej strony Milo, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu jesteśmy na siłowni w nocy, aczkolwiek nie robimy pleców i bicepsu, tylko robimy klatę, więc zapraszam was do oglądania. Zaczniemy sobie od tego ćwiczenia. Zrobiłem już pierwszą serię. Tutaj mamy ciężar pięćdziesiąt. Teraz dołożymy, to będzie... Ile to będzie? Czekaj, bo matematyka ciężka. Czyli dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa i pół. A nie, to za mało, to tam pięćdziesiąt pięć. Dobra. Dzisiaj zrobimy sobie sześć ćwiczeń, bo ogólnie miało mnie tu dzisiaj nie być. Miałem mieć dzień odpoczynku, ale wyszło, że nagrywamy to dzisiaj. Dlatego wykonam sobie dwa ćwiczenia na klatę, dwa na barki i dwa na triceps. Bardzo dużo dostaję wiadomości z pytaniem o mój rekord na ławce. Powiem wam tak szczerze, że nie zadowala mnie on jakoś bardzo, bo tej ławki robię bardzo mało i nigdy nie robiłem maksów na ławce, dopiero teraz zacząłem próbować, dlatego tym wynikiem z wami się jeszcze nie podzielę po prostu. Na tym treningu też raczej nie zobaczycie ławki, bo po prostu nie mam na to dzisiaj siły. Dam z siebie wszystko, ale słuchajcie, jestem taki zmęczony. Druga w nocy i w ogóle dzisiaj miałem mieć dzień odpoczynku, dlatego nie byłem w ogóle przygotowany mentalnie na to, ale robimy trening i tak. Pierwsze ćwiczenie już za nami, teraz robimy kolejne na klatę. Wydaje mi się, że zrobię trzy. Nie zrobię po prostu dwóch na triceps, tylko jeden. A zrobimy trzy na klatę i tak. Dlatego teraz idę na rozpiętki, nie na bramie, ale zrobię sobie tam na maszynie, bo lepiej mi po prostu to wchodzi na klatę.
Zadowolony. No nie wiem, bo ja na przykład nie robię takich rzeczy.
Trzecie ćwiczenie na klatę. Jest, słuchajcie, dobra, już nie będę nic mówił. Dipy. Dipy bardzo fajnie mi wchodzą na klatkę i tutaj na triceps. A dzisiaj będziemy też robili triceps, dlatego zaczynamy również cztery serie po dwanaście. Lekko, powoli. Będę lekko puszczał powoli, żeby to lepiej wchodziło. Mocniej. Powolutku, na spokojnie. Pamiętajcie, żeby sobie nadgarstki rozgrzać przed klatką, bo ja bardzo, bardzo dużo razy nie rozgrzewałem i później się wchodziło. Nie wiem, czy było dwanaście, ale już trudno, dzisiaj taki luźniejszy trening. Rok temu nagrywałem odcinek wchodzenia na linę. Niestety nie udało mi się wejść. Po tym roku ani razu nie wchodziłem na linę, ani razu nie próbowałem. Ale teraz, żeby było coś na ten odcinek, żeby nie było samego treningu jakiegoś nudnego, spróbuję wejść po tej linie i zobaczymy, czy mi wyjdzie. Bo kurde, no nie wiem. Bam, na górę. Kurde, wszedłem dalej. Wszedłem dalej, ale mi się ręce ślizgają. Dobra. Zwijamy się chyba stąd teraz. Byłem wysoko, to w ogóle tam na górze mi się wydaje, gdybym był kurde z piętnaście metrów nad, nad ziemią.
Tak? Że tak się wydaje.
A byłem pewnie niziutko, nie? No, ale to na górze strasznie wygląda. Mógłbym wejść tam, co nie, i dotknąć tego na przykład. Ale czułem, że mi się ręce ślizgały i się bałem. Gdybym miał magnezję, to bym wszedł, ale boję się o moje zdrowie. No z takiej wysokości, gdybym spadł, to lipa. No ile tu jest?
Wejdziesz.
Co? No dobra, wejdę i tak. No trudno.
Ja ci będę łapać.
Nie, najwyżej spadnę, będzie na odcinek przynajmniej coś. A w ogóle Instagram Milo Mazur dwa tysiące sześć, tam dostajecie codziennie dawkę motywacji i fajnego kontentu, więc zapraszam was na mojego Instagrama. Wpierdzielam się tam normalnie, najwyżej się ześlizgnę czy coś. To wchodzę tam jakby, jakby normalnie. Już by się prawie, widziałeś to? Już by się prawie wypierdzielił. Jestem wysoko już.
Wysoko, tak.
Mogę zejść?
Tak, możesz zejść. Ej, no co ty robisz?
Nagram na odcinek, dobra? Poczekaj, będzie clickbait. Tak.
Ale to masz robić zdjęcie?
No, bardzo możliwe, że nabiorę was tą miniaturką, więc jeśli taka miniaturka była na tym odcinku i weszliście, żeby tylko zobaczyć, co mi się stało, to was bardzo mocno przepraszam. No ale, no tak czasem, takie życie youtubera, trzeba czasami robić clickbaity, żeby ludzie wchodzili. Ale nie mówię jeszcze nic, bo mogę tutaj, może mi się coś tutaj jeszcze stać, więc żebym nie wykrakał. Słuchajcie, miał być dzisiaj trening, ale wydaje mi się, że ten trening trochę odpuścimy i tak miałem mieć dzisiaj rest day, dlatego trochę się pobawimy na tej siłowni i będzie lepszy kontencik. Teraz słuchajcie, robię wjazd. Pamiętam, jak to robiłem na początku mojej przygody z siłownią. Chodzę półtora roku dla ludzi, którzy by się pytali, mam szesnaście lat i słuchajcie, tak się bawiłem. Teraz prawdopodobnie jakbym zobaczył, że ktoś tak robi na siłowni, bym się spojrzał na niego i powiedział, że co ten chłop odwala. Ale zrobię to ja. Ej, ale to jest takie fajne. Normalnie bym tego nie zrobił. Dobra, jeszcze raz. Ej, tu można tyle rzeczy zrobić, ale... Ja odbijam się po tej ścianie butami, aczkolwiek ta ściana już jest brudna, dlatego moje buty nic tutaj nie zmienią. Ej, ja pierdzie... Ty, to jest takie... Nie wiedziałem, że tak się można bawić tutaj bez kitu. Nie jest spompowana za mocno, ale... Znaczy, łapę jeszcze spompujemy, bo normalnie trening zrobię, ale wydaje mi się, że nie pokażę go po prostu całego, tylko bardziej coś podwalam tutaj. Czekaj. Ej, ty! Ale by były jaja. Ale by były jaja, gdybym mnie wyhamował. I bym się wpier- <laughs> wpierdzielił <laughs> tak ten, głową w to. Ej, to jest niebezpieczne akurat. No bo było, było blisko, gdybym, wiesz, gdybym nie zszedł, to bym wleciał w ścianę tak. Głową, w, główką w to bym wleciał. Zrobię tak, co nie? Odbiję się. Tutaj tak. I na przykład zrobię salto i odbiję się jeszcze raz. Tylko boję się, że wlecę główką w tą ścianę, co nie? Ej, a to się, to się zakręci?
No, a, no weź bardziej.
Właśnie tak chcę zrobić. Tak? Zrobię tak. Patrz. On na przykład tak zrobię, co nie? To było wolno chyba. Poczekaj, bo się pożygam. A, i ogólnie nie polecam tych butów. Nie wiem, jak to jest model czy coś, ale rozwala się siatka w nich, możesz pokazać. Rozwala się w nich siatka i każdy mój znajomy, który ma te buty, ma ten sam problem. Dlatego, no, raczej tego modelu wam nie polecam.
Nie zrobimy dzisiaj, tak jak już mówiłem, normalnego treningu, dlatego zrobię sobie teraz jeszcze ćwiczenie na triceps. Zrobię jeszcze jedno na barki i spadamy, bo słuchajcie, ja już tutaj umieram, jest godzina trzecia dwadzieścia i ja odpadam naprawdę dzisiaj. I jeszcze wleci moje ulubione ćwiczenie na barki. Zepsułem to. I lecimy, ciach. To ćwiczenie najczęściej robię do upadku. No i tak na jedną rękę i na drugą. Niby jest moje ulubione, ale strasznie mnie denerwuje, bo zajmuje bardzo dużo czasu. No bo na jedną, na drugą, ci to mi wychodzi, że to jest osiem? osiem se... Co? Poczekaj. dwa, dwa, plus dwa, plus dwa. osiem, no. To mi wychodzi osiem serii na... Ej, dobra, nie. Dobra, nie, słuchajcie, to już nie ma sensu, bo mi się po prostu pierdzieli w głowie. Jeszcze pójdziemy na matę, zrobię coś, żeby może się skaleczyć, żeby, nie wiem, coś było do odcinka. Kiedyś robiłem przejście w przód, czyli że takie coś i do tyłu. Boję się trochę i na pewno polecę na plecy czy coś, no ale jakoś mnie to nie obchodzi. Dobra, poczekaj chwilę, ja to robię normalnie. Boli, ale jak już zacząłem, to to muszę zrobić, no. Dobra. Fuck. Kurde, barki mnie, coś mi chyba w barku strzeliło. A się śmiałem z tego. A się śmiałem z miniaturki. Dobra, poczekaj. Brawo, brawo. Ale zrobiłem jeszcze czyściej. Ah. Jest gorzej, no i też mam coś z kolanem i z barkiem. Odpuszczę sobie dzisiaj mój charakter i po prostu zostawię tamto. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie mi w komentarzu, jaki odcinek może być następny. Zapraszam was jeszcze na mojego Instagrama milomazur dwa tysiące sześć. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.